Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie, a to jest zupełnie nowy train w Counter-Strike 2, w takiej innej odsłonie graficznej, w deszczowym klimacie. Także w tym filmie przejdziemy się po całej mapie, zobaczymy, co się zmieniło, jak wygląda nowy train, a w osobnym filmie pokażę wam pozostałą część tego update'u, czyli jeszcze kilka innych nowych map, pozostałe jakieś zmiany gameplayowe. Zapraszam do oglądania. Nowy train był już hypowany przez Valve od jakiegoś czasu, więc tego update'u się spodziewałem i czekałem, kiedy nastąpi, ale jestem jak najbardziej pod wrażeniem na to, na pierwszy mój rzut oka oczywiście od razu, jak ta mapa wygląda i jak bardzo się zmieniła. Przejdziemy się szczegółowo po całej mapie, zobaczymy, czy jakieś zmiany gameplayowe zaszły, które zobaczę od razu, może jakieś no, wejście na bombsite A. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem Mervo dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Zupełnie inne. Ja specjalnie pod ten odcinek, w ogóle pod nagranie tego filmu, jak najmniej wcześniej widziałem nowego traina, żebyście razem ze mną mieli tak naprawdę pierwsze wrażenie. No wyjście tutaj z maina zupełnie inne, nie? Nie mamy pociągu na środku, jest bardzo otwarty plac, można się gdzieś tutaj chować. Jak wygląda w takim razie bombsite? Gdzie możemy plantować bombę? Podobnie jak na starym trainie, czy obok też? Też, ale tu już nie, tak? Czyli tylko tuż obok. Okej, bombsite dosyć podobny. Tu zablokowane zupełnie przejście. W ten sposób teraz jest to rozegrane, bo czy to się otwiera jakoś z tej strony? Może można coś kliknąć? Nie wygląda mi na to. Czyli tu jest tylko jedno wejście. A nie, a tędy można dalej. Wow, nie mogę się doczekać, aż zagram sobie na tej mapie, ale jak najbardziej najpierw chcę sobie to wszystko zobaczyć, jak to wygląda, jak to działa. Czy w tym miejscu nie pada deszcz? Widzicie, co się dzieje z moim skinem teraz? Krople deszczu na skinie. Ej, naprawdę fajny efekt. Wydaje mi się, że tego nie było wcześniej na żadnej mapie. I w CS2, w CSGO no to wiadomo, że nie. Czyli, aha, tutaj jest po prostu, to chciałem zobaczyć, tutaj jest taki mocniejszy efekt tego deszczu, może przez to, że jest bardziej światło. Na bombsite A nie widzę, żeby tutaj te krople jakoś tak leciały. Może dla lepszej widoczności na BS-ie, czy coś takiego. Ale za to tutaj zwróciłem uwagę na to, jak moja broń wygląda. Elektryk, tu podobnie. O.
Okej. <laughs> Czy z drugiej strony też tak jest? Też. Możemy takie coś zobaczyć. Ej, jestem pod wrażeniem tutaj, jak to zostało rozegrane. Wychylanie w ten sposób. IV? Czy podobnie jak kiedyś? Tu jedno... Tu były jakieś tam skrzynki wcześniej, nie? Które coś tam robiły i wyjście na... Miałem dźwięk, całe szczęście, że zorientowałem, że wyłączyło mi się nagrywanie. Skończyło mi się miejsce na dysku, a zapomniałem pokazywać inne rzeczy. Okej. Respect the Pigeons. I to mi wygląda na takie pseudo-graffiti, które wspomina stare, dobre gołębie na trainie, które umożliwiały nam wlecenie na mapę i na przykład atakowanie BSA z tego miejsca. Nie wiem, kiedy to było. 10 lat temu? Bardzo stara rzecz, więc wydaje mi się, że Valve chciało to w ten sposób upamiętnić. Jeśli tak, to jak najbardziej fajny smaczek. Tak mi to wygląda. Dobra, jak wygląda stąd przejście do respa antyterrorystów? Patrzcie, czyli tu jest... O, tu jeszcze taki kąt patrzenia. Ale to aż się prosi, to wygląda tak jakby... Dla mnie tu się prosi o jakąś mechanikę w ogóle podnoszenia tego, opadania, wejście, wjechania na górę i nie wiem... Zaatakowania stąd, nie? Ale w CS-ie takich rzeczy interaktywnych z mapą nie mamy, chociaż tutaj to jest taka pierwsza rzecz, którą sobie pomyślałem. Resp antyterrorystów, ok, czyli przy respach ten deszcz jest taki bardziej widoczny, nie? Przy światłach. Tak samo to wygląda. Spójrzmy teraz na bombsite B. Nie sądziłem, że Valve tak graficznie mocno zmieni tę mapę, ale czy to nie jest dużo bardziej otwarte niż było? To chyba był jeszcze jedna ciuchcia, w ogóle tak było zapchane, a teraz ten bombsite jest bardzo widoczny. Co się tutaj dzieje? O, co to jest? To się otwiera? Tu nic nie ma w środku? Słuchajcie, ja klikam, ale nic się nie dzieje. Tego się nie da otworzyć? A czy tu się da wskoczyć jakoś stąd? Ej, nie wiem, czy to jest jakoś coś popsute, czy mi nie działa, czy tu się nie da wskoczyć. Ale jest to bardzo dziwne. No okej, chodzi tutaj Valve o to, że na starym trainie, zaraz się tutaj przyjrzymy, no zawsze ciężko się tu wychylało, bo ktoś sobie stał za wupą czy z czymś i w ogóle do nas strzelał. O, tu już też nie ma tego miejsca, gdzie się można było ustawić. I ciężej było wejść na BS, nie? Być może ludziom. Bombsite. Dużo bardziej otwarty niż kiedyś. W ogóle mam wrażenie, że obydwa BS-y. Ale tu jakie są ciekawe rzeczy, nie? Pyk. Jakieś takie, pyk. Tu można oczywiście wejść na górę, można. Ale się nie mogę doczekać, aż sobie zagram na tej mapie i zobaczę, jak to wszystko działa w praktyce.
Przypominam, że drugi film z pozostałymi zmianami w dzisiejszym update'cie, z innymi nowymi mapami, będzie jakoś tuż po tym. Niedaleko, patrzcie, jak na moją kosę wpada deszcz. Ale fajny efekt. No to otwiera nową drogę do nowych, nowych rzeczy, nowych elementów w CS-ie, nie? I tu ten BS też jest o wiele bardziej otwarty. No mamy przede wszystkim tylko dwa wagony, nie? Zamiast trzech. Nie byłem tam na górze jeszcze. Czy tu się coś zmienia? Czy tu po prostu nie ma wejścia na górę? Tu po prostu <laughs> nic nie ma. Valve to zamurowało, czyli już nie obronimy sobie z tego miejsca BS-a. Kilka jest miejsc na tej mapie, co do których ewidentnie mam ochotę na coś wejść, mam ochotę, to wygląda tak, jakby się na to dało wejść, czy tu, czy ten pokoik tutaj, ale się nie da. A, dobra, teraz zwróciłem uwagę na minimapie, że ten obszar jest jakby wycięty w ogóle. Więc to jest dla mnie troszeczkę mylące. Idziemy do Popdog. Jak to tu... Dużo więcej miejsca z tej strony. Wcześniej to było jakieś takie płytkie bardziej dotąd. Tu nie ma drabiny? Ulala. I w ten sposób. A tu zejście z góry jest po staremu? Jest po staremu. Tutaj zejścia nie ma. No i to były szatnie? To były szatnie, jakieś kible, jakieś coś takiego. Okej, tu jest niby... Nie, to jest szatnia, ale taka... A tu już jest... Jakaś serwerownia? Jakieś coś w tym stylu? Jakieś stare sprzęty? Łączności? Ciężko mi to nazwać, co to może być do końca. Okej, czyli z tej strony podobnie. Tu możemy sobie raszować i od razu zeskakiwać takim ciekawym dropem, ale on jest taki podwójny, tylko że tu się jakoś schowamy? Nie, no nie schowamy się. Jak już tu wejdziemy, to... Okej. I możemy tak samo biegać tutaj, granaty rzucać po staremu. I jak wygląda zejście tu? Też tak samo, nie? Czy tu się coś zmienia ze starego traina? Jakieś smoki wchodzimy? Myślę, że to mniej więcej wygląda tak samo, ale ten pokoik na górze. To pomieszczenie jest bardzo ciekawe. Jakby przy odbijaniu na przykład po zaplantowaniu bomby, tak, no mogliśmy sprawdzić tu lub wychylić stąd. Natomiast teraz, gdy Terro zaplantują pakę, rzucą tu smoła, Troszeczkę ciężej jest wyjść. No tu mamy tylko taką jedno wejście. Nie możemy wejść na górę na ten pociąg. Nie możemy jakoś, tylko jakby wychodzimy tylko z jednej strony, nie? Więc można tutaj śmiało stać patrzonym. A, jest jednostronne wejście na to. Czyli nawet można się ustawić jakoś tak. Tu schować. O, tu jest jakaś szpara, stąd nas widać? O, tu może być jakaś ciekawa szpara do strzelania w kogoś, jak ktoś się nie zorientuje. Albo i w drugą stronę to tak samo może działać, nie? Kurczę, jak to się wychodzi, jak to jest otwarte wszystko. Ale zza tego pociągu nikt nas nie może pilnować. Tutaj nie ma żadnego spotu, który był wcześniej mocny. Ustawianie się. Jak najbardziej zupełnie, zupełnie inna mapa pod względem gameplayowym. Wiele takich smaczków, niuansów, które były, w jaki sposób się grało starego traina. To jak najbardziej mocno to zostało zmienione. Wejdę teraz na taką mapę treningową, którą Valve wprowadziło. Coś nowego, nie wiem jeszcze jak to wygląda, na której można ćwiczyć granaty. Zobaczmy, o co tu chodzi. Jeśli sobie wejdziemy w graj trening i tutaj klikamy dowolną mapę, no to nic nie mamy po lewej stronie, ale jeśli wejdziemy w train, to jest to nowa opcja Load Map Guide i jeśli to włączymy, to nas wprowadzi w jakiś taki samouczek i też do rzucania granatów na tej mapie. Pierwszy raz to włączam razem z wami, więc nie wiem czego się spodziewać, ale być może jak się to dobrze przyjmie, czy coś takiego, to być może Valve postanowi wprowadzić to na kolejne mapy. Mamy rozgrzewkę, idziemy tutaj, żeby rzucić smoka. I to nam pokazuje, to jest zwykły, czy mam podskoczyć? Raczej mam podskoczyć, nie? Przecież to by nie doleciało. Hop. I ten smoke wpada w ten drugi konektor. Nie wiem jeszcze, jak będzie to miejsce nazywane. <laughs> Tunele. Okej, wpada w tunele. Ale fajny samouczek. Ej, takie coś Valve powinno wprowadzać na każdą nową mapę. I to by jak najbardziej ludziom ułatwiło jakieś zaznajomienie się. O co tu chodzi? Mam się ustawić tutaj w tym miejscu, żeby te strzałki pokazywały na tego gołębia na ścianie. To o to tutaj chodzi? Po czym pokazują mi, że mam trafić smokiem po prostu o, w to miejsce? Jak to niby działa? O co chodzi w tym samouczku? Ale jestem zdziwiony. Czy to będzie trafiony smoke? Czy o to tu chodzi? To jest trafiony smoke w ten sposób? A może tutaj ta moja linia ma jakoś tak? Okej, 2x na przykład teraz jest na dzióbku tego gołębia. Serio?
Zaliczone. Aha, dobra, też widzę, o co im chodzi. Czyli minus 2x, tak, żeby... A, w podskoku. <laughs> Tak, żeby celowało w to. Hop. I smoke wpada dokładnie w to miejsce, w które chcieli. Bardzo ciekawie to wymyślili. Znaczy myślałem, że będą te smoki pokazywały się tak jak na samym początku, czyli dokładnie gdzie mam rzucić, ale oni chcą, żebym tutaj kombinował z tymi ich nowymi ustawieniami, czyli teraz minus 1y na tym psie. I smoke ląduje tam, gdzie oni chcieli. I zrobione. Dajcie znać, jak wam się podoba nowy train i widzimy się w kolejnym filmie o kolejnych update'ach, które miały dzisiaj miejsce na nowych mapach. Dzięki za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!